Tydzień później. Fajnie nawet, że idziemy na tą imprezę. No. A czemu ty wciąż nosisz ten hełm? Zakładam go na zewnątrz. To jeden z symboli aniołów ciemności. O. No to lećmy już, bo sobie się nie mogę doczekać tej imprezki. To moja pierwsza imprezka aniołów. Diabły, tak się składa, też tam będą. Hej, zaczekajcie na mnie! Później u Juliet. Czyli zaprzyjaźniłaś się z dwoma diabłami. No, i nawet spoko. A gdzie jest Natalia? A, ona musiała pójść na badania. Później tylko ona i ja będziemy miały swoje własne piżama party. A okej. Jakby co, ja mam na imię Jake. Rosa, miło mi. No to się bawmy! O 23:30. Też sobie... No, dobry pomysł. Ja załatwię tylko jeszcze jedną rzecz i też sobie komara przytnę. Pestka. Hakuję system. Aaa! Co się stało? Miałam koszmarny sen. Posłuchaj, ty wiesz tak jak ja, że to nie sen. Tylko wizja. Powiedz mi, co się stało. Otóż, pamiętasz tamtego jamnika? Mhm. Śniło mi się, że przerobił 4 śmiertelników na roboty. I finalnie na mnie naleciała.
Okej. Posłuchaj, wiesz, zadzwonię do mamy, ty mów wszystko odpowiednio, żeby było tak bardziej złożono. O, hej mamo. Posłuchaj, moja siostra miała taki sen, który jak wiesz to wizja. Dobra, mów ze szczegółami, a ja jej przekażę. Więc tak. Później. Chwileczkę. Co? Nie, jak to wróciła? Co? Serio z tymi robotami? O nie! Źle się zapowiada. Powiem diabłom o tym i przekażę aniołom. Trzeba to zrobić jak najszybciej. Co? Już to robi? O nie. Jak to? Ojej, mam nadzieję tylko, że to nie będzie skutek śmiertelny, to nalecenie. Nie, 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 nie. Spokojnie, poradzę sobie. Nic mi się nie stanie. To pa. Chodźmy spać. Schowam tylko telefon. Aha, to ja się położę. Tak, tak, tak. W odległej jaskini. Na ziemi. Jeszcze ciut tu śrubkę. No. I zrobione. <laughs> I teraz ja, Alex Klonnan, będę rządziła. Nazwisko muszę zmienić na jakieś poważniejsze. Dzięki mojej armii robotów. <sighs> Czas zemsty za to. A skorpiona <laughs> trucizna będzie bardzo przydatna. <laughs> Nadszedł czas rewanżu, bo zacznie się wojna. Tydzień później. Wszyscy będą gotowi już na te ataki. Au. No i dobrze. I razem uważać. Nie wiem, co może zrobić. Koniec.